Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale, jestem Marcelka, a dzisiaj będziemy sobie testowali kolejne skrzynki od esportowców. Zostały nam trzecie do przetestowania, także zobaczymy, jak dzisiaj sobie te skrzynki poradzą. I na początek przypominam, że z moim kodem Marcelka macie 10% do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Nadal trwają konkursy dla Was, także polecam gorąco brać w nich udział powyżej wpłaty 8,40 z moim kodem lub 20 zł, jeżeli chodzi o te Shadow Thatchersy. No to macie szansę sobie po prostu wydrobić takiego skinka. Zostawcie łapkę, suba i komentarz, a wtedy będziecie mieli szansę wygrać Akacza 47 Elite Build dzisiaj za około 20 zł, a na ekranie wyświetla Wam się poprzedni zwycięzca. A więc co? Zaczynamy, przejdziemy sobie do tych skrzyneczek Mibr Case i zobaczymy, jak one mi tutaj dzisiaj oddadzą. Jak na razie wygrywają skrzynki od Navi, bez dwóch zdań, więc po prostu zobaczymy, czy te skrzynki będą lepsze od tych Imperiali, a zobaczymy, czy będą lepsze od Navi. Jak będą lepsze od Navi, no to jeszcze lepiej. Sama skrzynka Mibr 31,50, skinek za dyszkę. Otworzymy sobie podwójnie za 63 zł. Zobaczymy, co tu nam fajnego może wydropić. Zeus, no ta MP9 spoko, ale nadal za tania. Jedną skrzynkę na buście poproszę za 6 dyszek. Zobaczymy, czy na buście coś fajnego nam tutaj się uda ugrać. No chyba niezbyt. No chyba niezbyt. Nie, ten boost to jest w ogóle głupi pomysł, mam wrażenie. A ja tak się na niego uwaliłam, że na tym booście jest spoko, spoko, a tu widać, że ostatnio ten boost mi nawet nie oddaje. No to co? Kolejna skrzyneczka, 30 zł. Zobaczymy, co tutaj leci z niej. Mak 9, 20, Boże, 14 zł. No nie, z połowa za mało, żeby nawet było na zero. Martos P20, P250. Jezu, ja dzisiaj nie umiem czytać, przepraszam. Za 4 dychy, spoko, 9 zł na plus, to akurat spoko. Otworzymy sobie jedną na buście. Jak jedna skrzynka już nam coś fajnego dała, to może na tym buście teraz coś fajnego nam poleci. I co, 5-7 5-7 nie. Beretki. Beretki za 26 zł, no fajnie, ale nie do końca. <laughs> No niestety, dobra, idziemy do następnego, bo po prostu jest jakiś dramat, nie? Powiem tak, te skrzynki Navi jak dla mnie były najlepsze. No nie, no nie, no nie, po prostu takie rzeczy to ja w ogóle nie chcę widzieć. No nie wiem, niech te skrzynki coś bardziej się postarają, bo jak na razie to w ogóle mnie to odpycha. Te skrzynki od tych esportowców. W sensie ta pierwsza była naprawdę fajna, ale te jakoś... O, Water Elemental, ale niestety nie dropnął nam.
Skinek za złotówę, nie? No nie chce mi się otwierać tych skrzynek. Kolejna za 20 zł. No i co, Famasik nam dropnął. Famasik chyba będzie w miarę spoko, ale no nie, za 9 zł, no drodzy Państwo. Dobra, otwieramy sobie podwójnie. Zobaczymy sobie, co tutaj. Podwójne beretki. Spoko, te fajne, bo w fajnym stanie, ale te no niestety nie. Także no i tak w ogóle to jest za mało zdecydowanie, jak dwie skrzynki kosztują 41 zł. Nie wiem, po prostu nie chce nam dzisiaj oddawać. Idziemy do następnej. Otworzymy, będziemy sobie otwierać podwójnie, bo po prostu już sama nie wiem. Glock 18 i to chyba nawet fajny, fajny, fajny. No ale no zobaczcie, fajny Glock dropnął, nie? Ale i tak jest złotówkę tańszy po prostu, ja nie wiem. To jest chyba albo dzisiaj mój fart, albo te skrzynki są po prostu takie dziwne. Sama nie wiem. Skar 20, P250 za praktycznie nic. Otwieramy sobie ostatnią skrzynkę podwójna za 42 zł. W sensie dwie za 42 zł łącznie. O, no i fajnie, teraz nam fajnie oddało ten Obsidian za 45 zł, więc jakby sam jeden skin już przewyższył to, więc to jest fajne, to jest spoko. Chociaż ta jedna skrzynka trochę uratowała mi humor, że tak powiem. I co tutaj? No nie, tutaj już nie. Otworzymy sobie pojedynczą skrzynkę na booście. Zobaczymy, może na booście nam coś fajnego tutaj dropnie. Chociaż tak szczerze nie mam jakoś dzisiaj zbytnio entuzjazmu do tego, żeby to tak miało być. No skin za 4 zł, no nie no, dajcie spokój. 4 dychy skrzynka, no. Na booście. Tak dziewiątka. I co? Za 5 zł. No może bez boosta, może bez boosta <laughs> odda. Sama skrzynka bez boosta 21 zł. CZ 75, spoko, ale nie za 4 zł. Nie, po prostu powiem tak, no nie podobają mi się te skrzynki, powiem szczerze. Te skrzynki od Navi były najlepsze, nie wiem, otworzę sobie jeszcze, ja nie pamiętam, która mi tu dropnęła, chyba ta najbardziej. Otworzymy sobie ostatnią na booście i albo dajemy jej wiarę, albo nie dajemy, wątpię, AWP nam dropnęła. AWP za 60 zł. Sama skrzynka w sobie 38 na booście, spoko, jest to plus. Na koniec jakieś tam pocieszenie w miarę wpadło, także spoko. Ta skrzynka najbardziej mi chyba tutaj w ogóle siedziała, jeżeli chodzi o te wszystkie. Reszta jakoś tak w ogóle, no nie, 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 <laughs> nie podoba mi się szczerze. Przypominam wam na sam koniec, że z moim kodem Marcelka macie 10% do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Bierzcie udział w konkursach, bo skinki na Was czekają, także zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby sobie wygrać darmowego skinka, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!